Dzień dobry, witam bardzo, bardzo serdecznie w ten piękny, kwietniowy poranek. No, przychodzę z tematem, który mnie frapuje od pewnego czasu, ponieważ motyw perfum podobnych, klonów, naśladownictw z takim podtekstem, a po co przepłacać, ciągle powraca, budzi emocje. Przyznaję, że no, chyba przyszedł czas, kiedy trzeba jakieś granice wyznaczyć pomiędzy tym, kiedy mamy do czynienia z naśladownictwem, z inspiracją, a kiedy z prostym klonem, a kiedy z kopią. No, myślę, że nieraz ten temat był omawiany, ale najłatwiej na przykładzie. Przychodzę dzisiaj do Was z dwoma produktami, które znam znakomicie. Chanel Chance Eau Fraiche kartonik, Amber Fusion kartonik. Chanel Chance Eau Fraiche znam od dnia premiery. Są to wyjątkowo ciekawe perfumy. Właściwie nasza znajomość zaczynała się od testów próbeczkowych, ale szczęśliwie dostałam też kilka flakoników od widzów Chance Eau Fraiche, Amber Fusion. No i rzeczywiście podobieństwa, o których piszą ludzie gdzieś tam w internetach, na przykład na Fragrantice, są wyczuwalne i są dość spore, ale nie jest to takie podobieństwo jeden do jednego. Ale zanim opowiem kilka słów o tym, co te perfumy różni, co łączy, może kilka słów o tym, że marka Chanel to jest taka bardzo szczególna marka na mapie świata perfum. Otóż oni mają już od wielu, wielu lat, a potem inni poszli ich śladem, własnego perfumiarza, czyli przytłaczająca większość firm sygnujących perfumy, bo to właściwie byłoby najlepsze określenie, a chociażby taki Yves Saint Laurent, wielka zacna marka przynależąca do Haute Couture, zleca pomysł, czy powiedzmy może dział marketingu ma jakiś tam szkic tego, jak perfumy powinny wyglądać, ale już całkowitą pracę koncepcyjną zlecają firmom zewnętrznym. I takie firmy zewnętrzne, no jedną z nich jest na przykład Firmenich, dla której pracuje Alberto Morillas. Teraz mi się nawet przypomniało, że Alberto Morillas w takim słynnym filmie, który znajdziecie tutaj w internetach, zrobionym chyba przez BBC, mówi, że owoce, on mówi na to frutti, czyli perfumy owocowe, bo to tak gdzieś, no parę ładnych lat temu był film robiony, mówi, że frutti dla Yves Saint Laurent to nie jest takie samo frutti jak dla innej marki. Także ci ludzie pracujący w tych firmach, robiących koncepcję perfumową, opracowujących po prostu no, jakiś taki rodzaj szkicu perfumowego, a potem wykonującego, mają tę świadomość, że owocowość u Yves Saint Laurent czymś się musi różnić od, powiedzmy, marek odzieżowych, takich prêt-à-porter. Ale jak wspomniałam, Chanel ma perfumiarza zatrudnionego na własność, na wyłączność. Można powiedzieć, że od iluś lat już robi tak samo Hermes i podobnie Dior.
No, Guerlain chyba podobnie, ale tam jest troszkę inna historia. Guerlain po prostu został wchłonięty, wykupiony przez duży koncern. No i ten pracujący przez lata na wyłączność dla marki Chanel perfumiarz nazywał się Jacques Polge. W tej chwili tam pracuje jego syn. No tak to działa w tego typu firmach rodzinnych. Po prostu przejął schedę po ojcu. Widzę, że Chanel nie lubi się z ludźmi rozstawać. Ktoś, kto już tam w tej marce zostanie, to zwykle zostaje do emerytury, tak samo z dyrektorami kreatywnymi. A potem nawet, jak widzicie w przypadku perfumiarza, schedę przyjmuje syn po ojcu, ale to jest absolutnie zrozumiałe i wytłumaczalne, ponieważ cała branża perfumowa, szczególnie ci ludzie związani z Grasse, właściwie albo można powiedzieć, oni to wypracowali, tę formułę, bardzo właśnie ceni to, że ktoś pochodzi z rodu perfumiarzy, bo poznawanie subtelności, niuansów substancji naturalnych, ale także nie tylko, bo już syntetyczne oczywiście rządzą w perfumach, to jest proces na wiele lat i ktoś, kto w tym wyrósł, na pewno jest mu łatwiej po tym świecie się poruszać po prostu. No i Jacques Polge wymyślił kilka ciekawych perfum. Jacques Polge pracujący dla Chanel miał taki komfort. Chanel robiła perfumy raz na wiele lat. Tłumaczył to. Coco Mademoiselle i Chanel Chance powstawały mniej więcej w tym samym czasie i Jacques Polge dużo o tym mówił, że pracował nad oczyszczaniem wetiweru. Wetiwer to jest taka nuta, która bardzo długo była w męskich perfumach, ale była taka wytrawna, miała jakąś taką bardzo, bardzo nawet animalną nutę. Moim zdaniem takie perfumy, które pachną powiedzmy stajnią, dobrą stajnią, to zawierają taki właśnie, na bazie wetiweru zawierają właśnie ten refleks jakiś taki właśnie takiego czegoś nieczystego, ale oczywiście to ładnie obudowane, pięknie gra. No ale dodać wetiwer do tego oczyszczony do perfum, no wymyślił Jacques Polge. I on wymyślił, najpierw to wprowadził do Coco Mademoiselle, a potem właśnie Chance. Te perfumy mają dużo wspólnego, ale jednak to jest taki pozór. To na pierwszy rzut, powiedzmy, na pierwszy niuch, rzut nosa, powiedzmy, nazwijmy to w ten sposób, ale potem zaczyna się zupełnie inna opowieść. I Chanel Chance, która jest takim prawzorem perfum, o którym dzisiaj będę mówiła, to są perfumy z 2003 roku i Chanel mówi tak, to jest różowy pieprz, jaśmin i paczula. Ale Fragrantica dodaje więcej nut, mówi o tym, że paczula jest i w nucie głowy, i właśnie w nucie bazy, no i ten wspomniany wetiwer. Ale to jest teraz taka moda, że właściwie wskazuje się tylko nutę z nuty głowy, nutę z nuty serca i nutę z nuty bazy. Natomiast moim zdaniem najciekawszą kompozycją, najciekawszymi perfumami z całej tej linii Chance to jest właśnie Chance Eau Fraiche. Te perfumy po prostu pachną wybornie, wspaniale się sprawdzają latem, chociaż zawierają silną frakcję kwiatową.
w postaci jaśminu, ale jak zajrzymy na stronę Chanel, tam jest taka informacja. Cytryna, jaśmin i drewno tekowe. Zawsze dodanie do perfum nuty silnej frakcji drzewnej daje takie perfumy przewidywalne, które się dobrze noszą, nie nudzą się tak łatwo. To jest bardzo ciekawy zabieg i naprawdę sprawdzony. Także Chanel Chance Eau Fraiche, świetne na lato, godne polecenia. No i oto pojawiło się kiedy? 2 lata temu. No, duży koncern odzieżowy Inditex wszedł do świata perfum. No właściwie już dawno, ale w 2020-2021 powprowadzali bardzo dużo ciekawych perfum. No i to nawet nie jest tak do końca prosta inspiracja, ponieważ powiem Wam, że kiedy próbujecie te perfumy wąchać na przykład tak nieprofesjonalnie z korka, to tu bardzo, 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 bardzo wybija się coś, czego nie ma w Chanel Chance Eau Fraiche. Jakaś nuta bobu tonka. To są niezwykle modne nuty, znajdziecie je w Good Girl Caroliny Herrery, w bardzo dużo, w wielu modnych męskich perfumach. Taki silny, dominujący akord, ale potem na skórze gdzieś to znika i zostaje taki właśnie charakterystyczny dla Chanel Chance Eau Fraiche zapach. Gdybym miała powiedzieć tak, to jest, może przypomina Chanel Chance Eau Fraiche, ale jest to jakby wersja intense, skondensowana, z jakąś taką nutą głowy, bardzo, bardzo skomplikowaną, utrudnioną, co jest dość ciekawym zabiegiem, bo zwykle to wszystko trudne, co się pojawia, to przychodzi gdzieś tam w nucie bazy. No ale gdy zaglądniecie na stronę internetową na przykład Zary, albo gdzieś tam poszukacie opisu, no to tak, tu są wskazane takie nuty, których nie znajdziemy w Chanel Chance Eau Fraiche, bo jest tu lilia, jest tu ambra i jest tu wanilia. I gdybym miała powiedzieć, dla kogo te perfumy, komu jakby sugeruję, no to powiedzmy komuś, kto zna te perfumy i szuka czegoś bardziej intensywnego, wyrazistego. Chociaż ja gdybym miała wybierać, to oczywiście najlepiej według mnie pachnie Chanel Chance Eau Fraiche i nie można powiedzieć, tak jak niektórzy lubią mówić, że to jest to samo, nawet lepsze. No, na pewno jest ten akord, jest tutaj inspiracją, ale nie jest prostym klonem, prostym naśladownictwem. I ta linia właśnie, to jest linia Chapter, ona ma sporo perfum, które nawiązują do innych obecnych na rynku. No, taka koncepcja. I powiem szczerze, biję się ciągle z myślami, czy to zaakceptować, czy nie. Ale tak, w nazwie tego nie widać, we flakonie nie widać jakichś podobieństw, gdzieś tam w zapachu jest. Prawnicy, mądre głowy gdzieś tam w Europie nie zdecydowali się ochronić prawem zapachu. Myślę, że skoro tak, to inni z tego korzystają po prostu. Przyznam się szczerze, że nie znam całej tej linii Chapter. No, te, które akurat miałam możliwość poznać, kupić, bo to widzę bardzo szybko perfumy inspirowane się wyprzedają, więc już tamtych innych nie znalazłam, a zresztą niektóre naśladują takie perfumy, które no jakoś tak nie przemawiają do mnie. Uważam za trochę za trudne, nawet może za bardzo. Natomiast jest to inspiracja, tak, bezdyskusyjnie, ale jednak poszli własną drogą. No bardzo, bardzo ciekawe zjawisko, bardzo. Jeśli macie jakiegoś ulubieńca z tej linii, to napiszcie, który to jest. Dziękuję za uwagę. Wszystkiego pięknie pachnącego. Pa, pa.